Szczęść Boże, coś wam powiem. Uczeń mówi: Panie, naucz nas się modlić. Co dziś znaczy modlić się? Znamy wiele tekstów świętych, chętnie je recytujemy. Ale to, czego nas naucza Jezus, przywołując modlitwę Ojcze Nasz, pokazuje nam, że to właśnie powinien być synowsko-ojcowski układ. To nie ma być zdawania raportu i odtwarzania jakichś treści, ale ma być spotkanie pełne miłości i zaufania. Ojciec jest tym, który cierpliwie prowadzi swoje dzieci przez życie. Wyciąga ze swojego doświadczenia to, co ma najlepsze, by nam dać. Nie śpieszy się z niczym, bo wie, że dzieci czasem dłużej zatrzymują się w jakimś punkcie, bo coś zwróciło ich uwagę, bo się rozpraszają i odbiegają od celu. Tak właśnie bardzo często wygląda nasze modlenie się, że niby stajemy przed Bogiem, ale myślami jesteśmy gdzieś tam wszędzie. Rozpraszamy się, bo wiele spraw mamy na głowie. A Ojciec w dalszym ciągu czeka, aż podejmiemy dalszą drogę. My ze swej strony powinniśmy ufać, że On się od nas nie oddali, choć jesteśmy ciekawi wszystkiego i ciężko nam skupić się na jednej sprawie. W ogóle nasza motywacja do modlitwy nie powinna być nacechowana obowiązkiem. Choć wiem, że w pewnym wieku rozmowa z rodzicami przychodzi ciężko, zwłaszcza nastolatkom, którzy próbują żyć po swojemu i na wiele uwag czy propozycji się buntują. I to, co przeżywamy w relacjach rodzinnych, tak samo przeżywamy w relacjach duchowych. Święty Josemaría Escrivá napisał: modlitwa jest rozmową z Bogiem. Ale o czym? O czym? O Nim, o Tobie, o Twoich radościach i smutkach, sukcesach i niepowodzeniach, o szlachetnych ambicjach i codziennych kłopotach, o Twoich słabościach, dziękczynienia i prośby, miłość i skrucha. Jednym słowem, poznać Boga i poznać siebie, być razem. Nie ma chyba trafniejszej definicji pisanej życiem. Przecież chcąc kogoś poznać, muszę zacząć się z nim spotykać. Spotykając się często, wiem coraz więcej. Wiedząc coraz więcej, więcej zaczynam rozumieć. A rozumiejąc, zaczynam doceniać czyjąś obecność. Tak wygląda rozwój wiary w człowieku, który zaczyna się od jakichś wymuszonych postaw, a z wiekiem wszystko się ze sobą integruje. Codzienność z dziękczynieniem Bogu, że w ogóle mogłem coś zrobić. To zauważenie, że jak coś mi nie wyszło, to mogę zacząć jeszcze raz. Jak doznałem krzywdy, to powinienem szybko ją przebaczyć, aby nie iść dalej ze zbędnym balastem na sercu. Warto zwrócić uwagę na zachowanie tego ucznia, który przypatrywał się Jezusowi. To dobry wstęp do naszej modlitwy. Spojrzeć na Jezusa, poczekać na odpowiedni moment i dopiero zacząć modlitwę. A najlepiej to jeszcze wziąć Ewangelię, przeczytać ją, wyobrazić sobie opisaną scenę i omówić to właśnie z Panem. Wtedy na pewno nasz wzrok będzie skupiony na Nim, a nie na jakichś sprawach pobocznych, choć i one wymagają naszej modlitwy.
Nie ma co dramatyzować, że nie potrafimy się modlić. Kiedy jest w nas pragnienie i szczerość, to nawet mówiąc Bogu, nie potrafię się modlić, w tym samym momencie już to robimy. Zostawmy miejsce na Ducha Świętego, który poprowadzi nas przez chwilę wahania i wątpliwości. Bylebyśmy tylko nie stawali przed Bogiem na baczność, jak przed dowódcą, ale z otwartością, jak przed Ojcem. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.